Tygodniu wybrana. Jak w pierwszy czwartek miesiąca, tak w miesiącu kwietniu zaprosiliśmy przedsiębiorców z Łomży na śniadanie biznesowe. Dzisiaj temat bardzo ciekawy, bo nowy, który pojawia się bardzo często w mediach, dotyczący mediacji. Pojawiły się nowe regulacje dotyczące rozwiązywania sporów pomiędzy przedsiębiorcami a samorządami. Bardzo dużo nowych informacji do przekazania dla naszych przedsiębiorców. W związku z tym zaprosiliśmy też bardzo zacnych gości, którzy będą przedstawiali naszym przedsiębiorcom możliwości mediacji jako nowoczesnej formy rozwiązywania sporów.
To spotkanie poświęcone jest tylko mediacjom, czy może będzie też mowa o pewnych innych rzeczach?
Na początku spotkania, zgodnie z tradycją, mamy czas w kuluarach porozmawiać na bieżące tematy dotyczące naszego miasta, dotyczące funkcjonowania poszczególnych przedsiębiorstw. Więc myślę, że też szereg takich pytań od przedsiębiorców się pojawi podczas rozmów przy kawie, przy herbacie, ale również zamierzamy dzisiaj podjąć temat Rady Gospodarczej, która została ostatnio przeze mnie powołana. Został wybrany przewodniczący, zarząd. Dzisiaj także gościmy pana prezesa Podlaskiej Izby, pana Witolda Karczewskiego, który również zwróci się z propozycją nawiązania współpracy do naszych łomżyńskich przedsiębiorców.
Izba Gospodarcza, Przemysłowa działa w Łomży, skupia określoną ilość pracowników. Natomiast my od dłuższego czasu bardzo intensywnie współpracujemy z Łomżą, współpracujemy z prezydentem tego miasta, ponieważ jest taka inicjatywa, że prezydenci trzech największych miast Podlasia, Białystok, Suwałki i Łomża oraz burmistrz Bielska spotykamy się, omawiamy sprawy, które nurtują Podlasie, jak i sprawy, które nurtują miasto Łomża. W tym roku włączymy do tego szefa gmin wiejskich i szefa konwentu starostów. Również jest współpraca pomiędzy izbami i dzisiaj prawdopodobnie padnie propozycja, żeby ta współpraca zacieśnić, żeby ona była bardziej owocna, żeby połączyć siły, żeby te obie izby bardziej się zintegrowały i bardziej reprezentowały przedsiębiorców w stosunku do władz i wojewódzkich, i władz miasta.
Izby skupiają się tylko na reprezentowaniu przedsiębiorców, czy może ta współpraca pomiędzy izbami a przedsiębiorcami jest szersza?
Ta współpraca oczywiście jest szersza, reprezentacja to jest sprawa taka od święta, natomiast na co dzień to jest prezentacja i promocja potencjału przedsiębiorców, potencjału regionu, potencjału miasta, misje gospodarcze, szukanie kontrahentów, sprawdzanie tych kontrahentów, reprezentacja interesów przedsiębiorców wobec władz wojewódzkich, wobec władz miasta, samorządowych, jak również pomoc prawna. Również ważną bardzo sprawą jest wzajemna wymiana doświadczeń, ponieważ przedsiębiorcy są duzi, są mali, są średni, jak ci, którzy już ponad 30 lat w tym wolnym rynku funkcjonują, jak i nowi. I te doświadczenia są istotne. Dużo jest nowych aktów prawnych, dużo nowych rozwiązań i organizujemy spotkania, żeby te nowości były tym przedsiębiorcom pokazywane. To jest główne zadanie izb.
Jak przedsiębiorcy z województwa podlaskiego wypadają na tle przedsiębiorców z innych części Polski?
Mamy przedsiębiorców bardzo dobrych, super czempionów, mamy średnich i mamy słabszych. Jeżeli chodzi o potencjał województwa podlaskiego, no jesteśmy to Polsko Wschodnio. Byliśmy zawsze w końcu, jeżeli chodzi o potencjał, o zasoby finansowe, o rozwój. Był program dla Polski Wschodniej. My się pociągnęliśmy, ale Polska Zachodnia też nie śpi. W związku z tym ten bilans taki, jaki był, taki jest. Niemniej jest tu dużo przedsiębiorców, którzy są bardzo ryzykowni. Część przedsiębiorców zrobiła duże doświadczenie, jeżeli chodzi o współpracę z rynkiem wschodnim, bo mamy blisko ten rynek wschodni. I jak na kongresach, na Wschodnim Kongresie Gospodarczym zapraszamy radców handlowych z całego świata i pokazujemy im przedsiębiorstwa typu, prawda, zakłady mleczarskie, między innymi tu w tym regionie w Piątnicy byli ci radcowie, PPS, który jest tutaj dużym producentem, producent implantów CHM, AC firma, Malow firma w Suwalskim, czy inne firmy, to oni są zaskoczeni, że na Podlasiu jest taki potencjał, są takie firmy, a wydawało się, że to powinni spotkać na ulicy Niedźwiedzia. Niestety to się zmieniło, a jak mamy teraz drogę z Warszawy, gdzie za dość szybki czas, nie powiem jaki, bo przekroczę szybkość, możemy dojechać, to jest fajnie. No, mamy utrudnienia, no nie mamy lotniska jeszcze, być może będziemy mieli i w Białymstoku, i w Suwałkach pasy startowe na miastkę tego lotnictwa, Tutaj w Łomży brakuje tej obwodnicy. Pytałem się, kiedy oddala się będzie wybudowana droga potrzebna Via Carpatia, która połączy południową część Polski z naszym województwem. Potrzebna jest droga do granicy w Kuźnicy Białostockiej, potrzebna jest droga do Augustowa. Wiele rzeczy jest potrzebnych, ale nie wypadamy źle na tle kraju. No nie mamy takiego potencjału jak na przykład mazowieckie czy śląskie, ale staramy się i te zaległości odrabiamy.